Dzień dobry, witajcie w kolejnym flashu. Kontynuując serię przyglądania się z bliska nowym iPhone'om, dziś skupiam się na najbardziej kontrowersyjnym z tegorocznych jabłkofonów, czyli super smukłemu modelowi Air. Tytułem wstępu, nazwa Air w oczywisty sposób nawiązuje do dziedzictwa MacBooków z serii z takim dopiskiem, również skupionych na lekkości, poręczności i smukłym profilu. Nie sposób nie odnotować też, że pominięto logiczną według mnie 17 w oznaczeniu, najpewniej aby podkreślić unikatowość rozwiązania i oryginalność konceptu. Według mnie nieco bez sensu, bo nawet podczas premiery nowych iPhone'ów Air w prezentacji po prostu zajął miejsce dotychczasowego plusa. A prawda jest taka, że całość pomysłu na taki smartfon nie jest ani unikatowa, ani oryginalna. Oczywiście Apple czegoś takiego nie wymyśliło. Przy okazji tej marce coraz rzadziej zdarzy się coś wymyślić, a nie tylko wymyślić na nowo. Super cienkich telefonów w przeszłości mieliśmy sporo. Jeśli mnie pamięć nie myli, palmę pierwszeństwa w kategorii najcieńszych telefonów nadal dzierży Vivo X5 Max z 2014 roku z profilem o grubości 4,75 mm. Ale w Polsce znacznie bardziej znany i nie boję się powiedzieć nawet popularny był Kazam Tornado 348 10 lat temu, mierzący jedynie 5,1 mm, na dodatek bez żadnej wyspy. Smuklejsze są oczywiście także różnorakie foldy, gdy są rozłożone. Na przykład Huawei Mate XT w najcieńszym miejscu ma oszałamiające 3,6 mm, a od momentu pojawienia się plotek o cienkim iPhone'ie konkurenci także zaczęli się prześcigać, co są w stanie w tej kategorii pokazać. Najbardziej znany z tych eksperymentów to Samsung Galaxy S25 Edge, ale są też Nubia Air czy Tecno Spark Slim. Air ma w najsmuklejszym miejscu 5,6 mm, w najgrubszym, czyli tu gdzie są obiektywy, jakieś 11, bo właśnie tutaj w tę szeroką wyspę aparatów wsadzono większość podzespołów. I tak, to naprawdę mało. Czuć to po wzięciu w dłoń i można uznać za zaletę. Jeśli ktoś nosi telefon w wewnętrznej kieszeni kurtki czy marynarki, albo nie chce mieć wypchanych kieszeni. Czy w innych codziennych scenariuszach jest to jakkolwiek przydatne? Ja tego póki co nie widzę. Szczególnie, że założenie etui na sprzęt znacznie go pogrubia, a ratowanie baterii dedykowanym Apple'owym powerbankiem przyklejanym magnetycznie do plecków zupełnie eliminuje główny atut urządzenia. Jeśli więc ultrasmukłość nie jest praktyczna, to po co jest w ogóle? Ano dlatego, że prawdziwe innowacje w świecie smartfonów skończyły się jakiś czas temu i wielcy giganci z tego rynku muszą nam próbować wciskać coś innego, tak jak kiedyś konkwistadorzy mamili tubylców paciorkami i świecidełkami. Ultrasmukła konstrukcja jest niczym innym jak właśnie takim świecidełkiem, marketingowym trikiem, bzdurą, której niewiele osób chce, a jeszcze mniej potrzebuje. I tylko od nas, klientów, zależy, czy ten nowy wymysł działu sprzedaży Apple i spółki łykniemy. Air jest jednak sprzętem istniejącym i oferowanym tu i teraz. Zerknijmy więc na poważnie, jaki ten marketingowy, smukłościowy myk ma wpływ na całość urządzenia. Po pierwsze, wymusił wzmocnienie konstrukcji, co by nie wydarzyło się kolejne Bendgate, jak za czasów iPhone'a 6, czyli aferka polegająca na wyginaniu się telefonu. Korpus jest więc wykonany z tytanu i to tytan tej samej klasy co w przypadku iPhone'ów 16 Pro.
I tak, to obecnie jedyny iPhone w oficjalnym, aktualnym portfolio marki, w którym ten materiał zachowano. Przy czym tu jest szlifowany na wysoki połysk i barwiony w zależności od wariantu kolorystycznego. Wyraźnie wzmocniono też szkło. Z dwóch stron to jest Ceramic Shield 2, bardziej odporne na zarysowania i stłuczenia tafle. Konstrukcja była też poddawana przez Apple testom na odkształcenia. Można je sobie obejrzeć w sieci. I koniec końców marka chwali się, że to najbardziej odporny iPhone w historii. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć zaś, że wbrew mojemu wyrażonemu także przed sekundą sceptycyzmowi, sprzęt po prostu mi się podoba. Błysk korpusu, płynne przejścia szkła z plecków na wyspę aparatu, tak, to jest jeden element, nie ma tu żadnych łączeń, oraz miks tekstur wygląda bardzo estetycznie. I aż żal, że podobne rozwiązania nie zostały użyte w poprzednikach czy pozostałych tegoroczniakach. Po drugie, i co widoczne na pierwszy rzut oka, odchudzenie konstrukcji wymusiło usunięcie kilku ważnych rzeczy ze sprzętu. iPhone Air ma tylko jeden aparat, to jest ten główny 48-megapikselowy moduł z pozostałych 17, z przysłoną 1.7, autofokusem Dual Pixel i znakomitą stabilizacją Sensor Shift. Apple przekonuje, że on może spełniać rolę 50 aparatów, ale tak realistycznie patrząc naprawdę dobrze będzie wyglądać najpewniej tylko dwu- i może trzykrotny zoom. Zresztą sami ocencie, jak wypadły pierwsze foty, które telefonem zrobiłem. Po trzecie, Air nie ma slotu fizycznych kart SIM, działa w oparciu o eSIM-y i tylko eSIM-y. Po czwarte zaś, w smartfonie nie zmieściły się głośniki stereo. Sprzęt gra monofonicznie i już teraz mogę powiedzieć, że dużo, dużo ciszej niż słynące ze świetnej jakości dźwięku pozostałe iPhony. Po piąte zaś, oczywiście dużo mniejsza jest bateria. Ona ma 3150 mAh, a to jest o ponad 800 mAh mniej niż w 17 Pro, który na dodatek ma mniejszy ekran. I gdyby ktoś był ciekaw, nic nie wskazuje na to, żeby ogniwo było krzemowo-węglowe. Z pierwszych testów wynika, że sprzęt jest w stanie wytrzymać cały dzień umiarkowanie intensywnego używania, więc jest lepiej niż w przypadku Samsunga Galaxy S25 Edge. Ale na pewno czas pracy na jednym ładowaniu będzie kompromisem, biorąc pod uwagę to, co potrafią w tym aspekcie pobratymcy. Przy okazji, Air nie dostał też szybszego ładowania z 17, do 50% dojeżdża w pół godziny, nie o 10 minut szybciej jak 17. Co zaś udało się do Aira wsadzić? Na pokładzie jest najmocniejszy smartfonowy procesor Apple, czyli A19 Pro, ten sam co w iPhone'ach 17 Pro i 17 Pro Max, z gigantycznym zapasem mocy i będę obserwował, jak on zachowuje się w tak smukłej konstrukcji pod kątem odprowadzenia ciepła. Jest 12 GB RAMu, jest nowy 18-megapikselowy aparat do selfie z kwadratową matrycą, umożliwiający pstrykanie fot poziomych i pionowych bez konieczności zmiany orientacji telefonu. Jest wodoodporność potwierdzona certyfikatem IP68, jest 20-watowe ładowanie bezprzewodowe z magnetycznym mocowaniem MagSafe i jest przycisk Camera Control do obsługi aparatów na prawym boku. Znacznie cieńszy, ale za to nadal bezużyteczny dla większości użytkowników. Apple udało się też upchnąć do sprzętu znakomity ekran. Ma 6,5 cala, to jest OLEDowa Super Retina XDR odświeżana w zakresie od 1 do 120 Hz z jasnością szczytową na poziomie 3000 nitów, czyli że ta sama matryca, którą zastosowano we wszystkich iPhone'ach 17.
Jakie są zatem moje pierwsze wrażenia? Ano takie, że nie do końca wiem z myślą, o kim Apple Aira projektowało. Rozumiem, że ze względu na design to mógłby być telefon dla faszonistów, ludzi podążających za modą, albo na przykład influencerów czy podobnego tałatajstwa. Ale nie wyobrażam sobie, żeby wystarczył im jeden aparat i bateria trzymająca maksymalnie dzień. Może zatem dla dojrzałych, eleganckich ludzi, którzy cenią styl. Ponownie, kto z nich chciałby więcej stylu kosztem czasu pracy? Może dla odbiorców, którzy chcą najlepszy Apple'owy procesor, ale nie chcą albo nie mogą wydać tylu pieniędzy, ile kosztują 17 Pro? Spoko, tylko że Air kosztuje w najprostszej wersji z pamięcią 256 GB 5299 zł, a 17 Pro tylko 5 stów więcej. 5 stów, za które dostaje się znacznie więcej funkcji i wyraźnie lepszą specyfikację. Wychodzi mi więc na to, że iPhone Air to smartfon dla ludzi, którzy są podatni na marketingowy przekaz i świecidełkowate nowości. I tu i teraz szkoda mi tylko, że tak ładny design zmarnowano na nikomu niepotrzebny eksperyment. Co wy sądzicie o iPhone'ie Air? Czy to jednorazowa marketingowa bzdurka, czy też nie znam się i to jest wyjątkowo ciekawy smartfon z hukiem otwierający nowy segment ultrasmukłych telefonów? Zapraszam do sekcji komentarzy. Dajcie znać, co sądzicie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli odcinek się wam podobał i suba, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału. I tak, na zdjęciach są Tarnowskie Góry, bo czemu nie? Trzymajcie się, cześć!